Cześć, witam się z Wami bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Przychodzę dzisiaj do Was z filmem, którego nie nagrywałam już bardzo długo, ale po tytule już widzieliście, co to będzie za film. Otóż będzie to siedem dni, siedem stylizacji. Nie będą to zawsze stroje wyjściowe, że tak powiem, bo mm, cały czas musimy siedzieć w domu. Więc będą tutaj mm, ubrania w większości może wygodne, chociaż dzisiaj mam na, na sobie taki dosyć elegancki strój, ale to dlatego, że muszę wyjść do sklepu na zakupy, <laughs> więc korzystam z okazji i chcę się, wiecie, troszeczkę ładniej ubrać. E, też chcę dla Was potem drugi film nagrać, także pomyślałam sobie, taka bluzka, mm, lekko koronkowa, znaczy lekko, no koronkowa, ale ona jest z takiej bardzo miękkiej koronki, e, będzie chyba idealna też właśnie na taki, na takie wyjście do sklepu, ale i reszta dnia spędzona w domu. Jest to bardzo wygodna bluzka, bardzo miękka. Powiem Wam szczerze, nie potrzeba tutaj żadnego prasowania, po prostu piorę tą bluzeczkę, wieszam na wieszaku i nadaje się do ponownego założenia. Także naprawdę rewelacja, ale może zacznę od początku i pokażę Wam, co mam na sobie ubrane. Nie będę miała ubranych jeszcze butów. E, najpierw pokażę Wam taki, wiecie, em, wersję domową, a za chwilę ubiorę buty, jakąś kurtkę jeszcze, mm, w sumie nie wybrałam, co na wierzch założę. I wtedy pokażę Wam się jeszcze w okryciu wierzchnim, jak to ja mówię. No więc mam na sobie taką czarną koronkową bluzeczkę. Jest ona ze sklepu H i M. Jest ta koronka naprawdę bardzo miękka, można ją, myślę, stylizować na wiele sposobów. I tak na wpół sportowo z jeansami, jak mam dzisiaj. I można na jakiś elegancki biustonosz, na jakieś wyjście do restauracji, na dyskotekę. Także jest naprawdę rewelacyjna. Przy rękawach ma takie ściągacze. Są one bardzo wygodne, bo właśnie albo można zostawić rękaw długi, albo można sobie podwinąć na taki krótszy. I przez to właśnie, że cała jest uszyta z koronki, tutaj prześwituje i nie jest ta czerń aż taka czarna. Bardzo mi się to podoba. Pod spodem mam zwykły, najzwyklejszy top z Primarka. Na szyi mam naszyjnik. Te dwa były w komplecie. Ma to być właśnie komplet, zestaw jako jeden naszyjnik. I zakupiłam ten zestaw w sklepie H i M. W uszach mam takie zwykłe złote kolczyki z Primarka. Na dole mam spodnie. Są one również z H i M-u. Bardzo wygodne. Rewelacja. I co, może teraz założę buty, jakąś kurtkę, torebkę i pokażę Wam się um, w całej okazałości, już jak będę wychodzić z domu. No to jestem już gotowa do wyjścia. Dodałam moją katanę jeansową. Myślę, że Fajnego takiego właśnie jeszcze większego sportowego stylu dodaję to mojej dzisiejszej stylizacji. Buty mam na sobie takie czarne, lakierkowane. Są one również ze sklepu H i M. Bardzo lubię je nosić. I do tego dołożyłam moją czarną torbę, również z H i M-u. I przez to, że ona ma takie czarne zdobienie, takie lekko świecące, myślę, że super pasuje do tych butów. Bardzo, ale to bardzo fajnie się w takiej stylówce czuję. Jeszcze tylko dodam, że katana jest ze sklepu Next i jest uszyta z takiego bardzo fajnego, takiego dosyć miękkiego jeansu, przez co jest bardzo wygodna. Kolejna stylizacja. <laughs> Oczywiście żartuję sobie, ale jak weszłam tutaj, e, po prysznicu do sypialni, to mi się skojarzyło, że wiele dziewczyn, czy nawet kobiet dorosłych, cały dzień spędza tutaj w Anglii w szlafroku. No więc taki mały żarcik, stylizacja dnia, szlafrok. Nie, nie. <laughs> Dzisiejszy dzień spędzam, y, nie robiąc nic. Będę tylko siedziała na kanapie, będę z Maxem się bawić. No więc wskakuję w coś wygodnego. Już się ubrałam, mam na sobie taki typowy strój po domu właśnie. Dresy, różowe skarpetki, <laughs> wygodną bluzę. O, spod spodu mi koszulka wystaje. Może muszę na trochę inną przebrać. E, w każdym bądź razie bluza jest z H i M-u, dresy z H i M-u, skarpetki też z H i M-u. Jestem cała w H i M ubrana. Jest to bluza z działu męskiego. Kupiłam ją dla Wojtka. No jednak ostatnio cały czas ja ją noszę. <laughs> Dresy bardzo wygodne, z takim wysokim tutaj stanem. Bardzo Wam polecam. Kolejny dzień, kolejna stylizacja. Założyłam dzisiaj sukienkę, której naprawdę chyba ze dwa miesiące, jak nie lepiej, nie miałam na sobie założonej. Bardzo się cieszę, że ją odkryłam w mojej szafie, nie żartuję. Tak sobie, wiecie, dzisiaj przeglądałam szafę, myśląc, co założyć i dojrzałam tę sukienkę i tak się ucieszyłam, naprawdę. Zapomniałam o niej, dwa miesiące to chyba bardzo długo, nie? Ostatni raz miałam ją chyba w tłusty czwartek <laughs> założoną. Pamiętam ten dzień, no. <laughs> e, tak się prezentuje sukienka. Jest ona z H i M-u. Do tego założyłam pasek. Jest ona z firmy Just Good. Dostałam go kiedyś od firmy w prezencie. Do tego założyłam naszyjnik, muszelki z H i M-u. Taki delikatny makijaż. Najpierw myślałam sobie, czy jakąś spineczkę sobie z muszelką przypiąć do włosów, ale jednak zostawiłam bez niczego. Na nogach białe skarpetki. Tak sobie pomyślałam, że czarne byłyby za czarne, a białe jakoś tak jaśniej trochę wyglądają. Chociaż nie wiem, czy nie przebiorę na czarne. Pomyślę, na razie zostaję w tych. Pasują mi do muszelek. <laughs> Butów dzisiaj nie zakładam, dzisiaj jestem cały dzień w domu, dzisiaj nagrywam dla Was filmy.
Naprawdę jest wygodna ta sukienka. <laughs> Jeżeli jeszcze jest dostępna, to bardzo, bardzo Wam ją polecam. I ona nie prześwituje, bo ma, zobaczcie, taką haleczkę pod spodem. Rewelacyjna jest. Zmiana planów. Jest już bardzo późne popołudnie, a wręcz już prawie wieczór. Idziemy teraz się jednak na chwileczkę przejść. I założyłam do tej sukienki mój szary sweter i buty sportowe Adidasa na nogi. Kolejny dzień, kolejny strój. Mamy dzisiaj tak ciepły dzień. Spędzamy ten dzień na ogrodzie, przy basenie. <laughs> Basenie w cudzysłowie, mamy taki basenik. I mam na sobie założony strój kąpielowy. Jest to strój kąpielowy, który kupiłam kiedyś w Primarku. W taką kolorową kosteczkę. Na to mam założony taki kaftan z H i M-u. On jest fajny, ma tutaj pasek z przodu, ale ten pasek z tyłu jest schowany pod kaftanem, że wiecie, ten tył tego kaftana tak sobie tutaj luźno fruwa na wietrze. Bardzo go lubię. Kupiłam go jakoś po lecie na wyprzedaży i powiem Wam, że miałam go już na Malcie i mi się sprawdził i po domu też mi się sprawdza. Właśnie tak narzucić na strój, jak chodzę po domu, a potem tylko idę sobie na ogródek, zdejmuję go i zostaję w stroju kąpielowym. Dzisiejsza stylizacja, mamy bardzo piękny, bardzo ciepły dzień i pomyślałam sobie, że założę taką właśnie typowo letnią sukienkę, biało-niebieska, z paseczkiem. Jest ona z firmy New Look. Bardzo fajna na lato. Można ją sobie tak, wiecie, niżej opuszczać, można też sobie podwyższyć te ramionka. Ja dzisiaj będę miała bardziej opuszczone. <laughs> um, nigdzie dzisiaj nie idę. Idę w sumie tylko tutaj przed dom z Maxem troszeczkę się przejść, więc torebki żadnej nie biorę. Na nogach mam założone klapki. Takie nie są nowe, ale bardzo je lubię. Z takimi oczami. Kupiłam je chyba dwa lata temu w Primarku. Ale są wytrzymałe, powiem Wam. Także myślę, że te oczy tak fajnie pasują do tej sukienki. Bardzo wygodna. Dzisiaj mamy kolejny piękny, słoneczny dzień, więc założyłam moją taką zwiewną tunikę z H i M. Ona jest bardzo fajna, bo nic nam nie prześwituje. Ma pod spodem tak jakby drugą warstwę, taką haleczkę. Także wiecie, nawet jak coś podwieje, <laughs> to nie jest to groźne. Bardzo ją lubię, do tego skompletowałam znów moje klapki z oczami. Taki luźny styl. I bransoletka. Jest ona z firmy River Island. Kiedyś, kiedyś, lata temu ją kupiłam z takimi e, szkiełkami wklejonymi. Myślę, że ten niebieski fajnie pasuje. W uszach nic nie mam dzisiaj.
Kolejny dzień, kolejna stylizacja. E, dzisiaj wybieram się na zakupy, więc chciałam się ubrać wygodnie, luźno, ale troszeczkę bardziej em, inaczej, elegancko bardziej. No więc założyłam taką białą koszulę z Zary. Ma ona świetne, ozdabiane rękawy. Jest to taki zamsz i tutaj mamy też e, ten sam materiał przy dekolcie. Na głowie mam opaskę z H i M. Włosy rozpuszczone, ale że lekki wiaterek jest, więc opaska idealnie dzisiaj się nadaje. E, niżej mam założone takie niby skórzane spodnie, one są z Mango. Na nogach mam takie sandałki z takimi e, nitami. Widzieliście je w ostatnim haulu zakupowym, a jeżeli nie widzieliście jeszcze, to zapraszam serdecznie. Myślę, że takiego pazuru dodają te sandałki temu strojowi. No a że idę na zakupy, więc potrzebna mi jest torebka, torba. Biorę dzisiaj moją torbę Victoria's Secret z takim ozdobnym łańcuszkiem. Myślę, że fajnie to wygląda właśnie z tymi sandałkami razem. Torbę też widzieliście w ostatnim haulu zakupowym. Bardzo pojemna, fajna. Uh! Myślę, że to razem będzie się fajnie prezentowało. Poczekajcie, założę ją. O! Bardzo fajna stylizacja. I to była już ostatnia stylizacja w tym filmie. siedem dni, siedem stylizacji. Były to ubrania, które rzeczywiście noszę na co dzień. Takie nic wyszukanego, takie moje codzienne, luźne. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Dajcie kciuki w górę, subskrybujcie kanał, będzie mi bardzo miło i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa! A! I jeszcze dodajcie w komentarzu, który strój najbardziej Wam się podobał.